Szanowni Państwo, przypomnę, będzie to walka bokserska 3 razy 3 minuty. W niebieskim narożniku Bartłomiej Frączek, w czerwonym Piotr Kamiński. Walkę będzie sędziował sędzia Daniel Matuszek.
No słyszymy, jaki to potężny doping ma Bartłomiej Frączek. Przyjechali ludzie z Nowego Sącza. Z Nowego Sącza do Jasła daleko nie jest, więc naprawdę gruba ekipa tam go wspomaga. I rozpoczynamy ten pojedynek. No i liczymy naprawdę na Rumble. Let's get ready to rumble. Na razie widać, że naciera Frączek. Kamiński próbuje bić z dystansu.
No tak jak mówiłem, Frączek ma tak zawodnika, który lubi nacierać, który lubi jednak skracać dystans, dążyć do wymian. Natomiast właśnie Kamiński jest bardziej zachowawczy.
No
Pytanie, co się bardziej opłaci w tej walce?
tak, Frączek tutaj próbuje nisko wchodzić w półdystans. Gdzieś wystrzeliwać te takie mocne prawe, lewe sierpowe. Widzimy taki to już taki bardziej bym powiedział cep <laughs> ze strony Frączka. Ładnie teraz Kamiński trafia dwoma ciosami na głowę Frączka. No Frączek przy tych atakach na pewno będzie się odsłaniał. Gdzieś tam Kamiński będzie musiał szukać szansy na kontrę. Widzimy, Frączek dociska do siatki.
Tutaj panowie wiedzą, że to nie jest ani 8, ani 10, ani 12 rund bokserskich, tylko 3 rundy po 3 minuty, więc
Dlatego idą ostro. Frączek no nie chce klinczu, Frączek nie chce klinczować, Frączek chce się bić. No i Kamiński próbuje do tego klinczu doprowadzić, a Frączek za wszelką cenę chce go zerwać. Ale teraz tutaj zamachowe te ciosy, trochę mało celności, potężna ilość chaosu. Teraz gdzieś tam na wątrobę Frączek trafia Kamińskiego. Na pewno bardziej aktywny Frączek, no ale czy celniejszy? Tu mam wątpliwości. Widać, że w narożniku widzimy Rafała Dudka, znakomitego kickboksera, który zanotował, no nie wiem, które już zwycięstwo z rzędu ostatnio zanotował z Dominikiem Zadorą, no ale w genialnej formie jest ponad 40-letni trener z Fight House Nowy Sącz, no ale również znakomity zawodnik. No Frączek ma w narożniku naprawdę kawał zawodnika i teraz dochodzą te ciosy Kamińskiemu do głowy Kamińskiego. Kamiński coraz bardziej chyba odczuwa to wszystko. No ale zobaczymy, ile Frączkowi wystarczy sił, bo naprawdę tempo sobie narzucił ogromne.
to prawda, ale jak widziałem właśnie jego walki, on ma naprawdę mocne, mocne tempo i rzadko kiedy zwalnia, więc
No to niech nie zwalnia, bo my chcemy taką walkę oglądać do końca. No może byśmy chcieli trochę więcej celnych ciosów, no ale taki chaos, taka moc i taka siła, jaką pokazują obydwaj zawodnicy, obydwaj fighterzy, też się całkiem nieźle ogląda.
na razie to jest mnóstwo przepychania z jednej i z drugiej strony.
Zgadza się, ale tu jednak Frączek ma przewagę w tej rundzie i teraz zasypuje ciosami Kamińskiego.
Tak.
Może te ciosy nie dochodzą czysto na głowę, jest dużo na gardzie, chociaż teraz wypadła szczęka Kamińskiemu. Zasypuje Frączek ciosami Kamińskiego, chociaż nie wydaje mi się, żeby to miało zakończyć walkę.
A to są duże, duże chłopy, te ciosy ważą naprawdę sporo, więc w końcu to się odbije na Kamińskim.
Sędzia chciał gdzieś tutaj... Oj, teraz lewy w tym półdystansie doszedł do głowy Kamińskiego. Sędzia szybciutko wkłada szczękę, ale wydaje mi się, że może już nawet nie być wznowienia, tak jest. Kończymy tę pierwszą rundę, bardzo intensywną w wykonaniu obu zawodników, obu fighterów, ale w szczególności tu Frączek tutaj, no, nadawał ton tej walce.
Zdecydowanie tak. Tak jak mówiłem, to dość agresywny zawodnik, który lubi ciągle wywierać presję. Ja myślę, że tak będą wyglądać wszystkie trzy rundy.
Ale może to taki styl chodzenia. Tyson Fury też wygląda, jakby miał nogi jak z waty.
Też mi się tak wydaje, że to bardziej taki styl chodzenia.
Więc miejmy nadzieję, że wszystko jest ok z Kamińskim i zaraz zobaczymy naprawdę srogie lanie z jednej i z drugiej strony. Od początku Frączek uderza gdzieś w półdystansie. No trochę nieczysty jest ten cios, ale teraz ten prawy doszedł do głowy Kamińskiego.
Teraz doszedł, to prawda.
Zachwiało tutaj Jaślanina. Zobaczymy, cały czas zasypuje tymi ciosami Kamiński. Szuka jakiejś kontry w tym szalonym ataku Frączka. No ale naruszył teraz tym prawym Kamińskiego zdecydowanie. I teraz kolejny lewy dochodzi do głowy Kamińskiego. Coraz gorzej wygląda tutaj sytuacja Kamińskiego. Frączek coraz większa przewaga. Zaczyna nie oddawać Kamiński. To są naprawdę pojedyncze ciosy. Cały czas schowany za podwójną gardą. Zobaczymy, ile będzie w stanie wytrzymać
Kamiński.
Kamiński.
Tak, niestety widać, że te ciosy coraz bardziej robią na nim wrażenie, że jednak ta ilość ciosów po prostu już kumuluje się tutaj na Kamińskim.
Zasypuje ciosami, że teraz Kamiński próbuje tutaj odwrócić sytuację. No ja biorę pod uwagę taką rzecz, że Kamiński przetrzyma to wszystko i w ostatniej rundzie Frączek totalnie spompowany, nie będzie miał zupełnie siły i Kamiński będzie w stanie odwrócić losy pojedynku. No ale na razie to Frączek dominuje. Frączek dzieli i rządzi w klatce w Jaśle. Podbródkowy tutaj. Zaraz znowu doszedł podbródkowy. No przechodzą te ciosy przez tę gardę Kamińskiego. Już widzimy nos rozkwaszony. Na pewno nie będzie to ułatwiać dalszej walki. Piękny teraz prawy doszedł do głowy Kamińskiego.
Oj, teraz mocny cios.
No nie, Kamiński tutaj na razie w porównaniu do Frączka jest różnica. Jest różnica, jeżeli chodzi o postawę w tym pojedynku. Oczywiście różnica na korzyść zawodnika Fight House Nowy Sącz.
Ale widzimy, że gdzieś trafił Kamiński tutaj Frączka, ponieważ to lewe oko jest troszkę podbite.
Troszkę tak, gdzieś tam tym lewym, prostym, takim odczepnym bym powiedział, pewnie gdzieś go przetarł. No ale no nie wygląda w tej chwili dobrze Kamiński. Teraz prawy na wątrobę, tam też wszedł chyba.
Ale Frączek nie zwalnia, cały czas tutaj mocno napiera.
Tak, no jestem pod wrażeniem tego tempa, jakie jest w stanie utrzymać Frączek.
Tak, mówiłem właśnie, że on nie zwalnia w trakcie walki, to naprawdę...
Wypadła znowu szczęka. Stawiam, że to wypadło znowu Kamińskiemu. No wiemy, jak szczęka wypada, to znaczy, że już tam w płucach zbyt wiele powietrza nie ma.
Dokładnie tak, właśnie miałem to samo mówić.
No ale to widać tutaj jak na dłoni. No mówię, jedyne zagrożenie, jakie widzę na Frączka, że pomiędzy rundami po prostu odetnie go na tyle, że w tej trzeciej rundzie to on będzie pływał, ale na razie nie nanosi się na to. Na razie to Frączek ma przewagę, na razie to Frączek idzie po wygranie kolejnej rundy. No a Kamiński będzie musiał po prostu marzyć o tym, żeby w trzeciej rundzie spróbować gdzieś posłać na deski Frączka, co może być niezwykle trudnym zadaniem, patrząc na to, jak wyglądały dwie poprzednie rundy.
O, ciężko to widzę, ciężko.
Runda trzecia, ostatnia tego starcia. Przypomnę, Kamiński narożnik czerwony, Frączek narożnik niebieski po dwóch rundach. No trudno widzieć to inaczej. Frączek raczej zapisał dla siebie dwie rundy, więc to Kamiński musi szukać jakiegoś rozwiązania poprzez knockout. Ale na razie to Frączek nie zmienia taktyki, rusza na Kamińskiego. Ile fabryka dała, on się tutaj nie odpuszcza.
Oj, teraz coraz więcej ciosów dochodzi ze strony Frączka, tutaj mocny prawy sierp
Mam wrażenie, że tutaj teraz celem głównym Kamińskiego jest przetrwanie. Po prostu jest przetrwanie w tej walce. Bardzo mało ciosów też w wykonaniu Kamińskiego. Oprócz tej pierwszej rundy, kolejnych praktycznie skupił się tylko i wyłącznie na defensywie. Gdzieś tam na tym odczepnym lewym prostym widzimy, sędzia zwraca uwagę jednemu z ludzi, chyba z narożnika lub chyba nawet raczej nie z narożnika.
Kamińskiego. Tak, to jest trener Kamińskiego.
Chyba nie, bo odszedł nam w trybunę, więc chyba to o to chodziło. Mniejsza z tym. Mniejsza z tym, wracamy do klatki, wracamy do tego, co się dzieje w klatce. O i teraz ładnie Kamiński trafi wreszcie dwoma ciosami na głowę Frączka. Frączek coraz głębiej oddycha, coraz mniej tam jest sił. No ale myślę, że te 2 minuty jeszcze da radę ładnie. Lewy teraz doszedł do szczęki. I kolejne uderzenia lądują na głowie Kamińskiego. Chwieje się Kamiński. Potężne ciosy teraz spadają na jego głowę.
Półtorej minuty do końca. Dosyć jednostronnego boju. Tutaj nie możemy się oszukiwać.
Bardzo jednostronnego. No tutaj Frączek nie pozostawia jakiejkolwiek, że tak powiem, złudzeń odnośnie tej walki. Być może nawet nie widać aż, no jest na pewno troszeczkę bardziej zmęczony niż na początku, ale wciąż dokładnie taktyka jest taka sama i bardzo nie zwolnił tempa.
Tak jest, tutaj Frączek konsekwentnie bije Kamińskiego. Nie wiem, czy w tym akurat jest jakiś taki konkretny plan w tych kombinacjach, ale teraz piękny prawy doszedł do głowy Kamińskiego. No po prostu Frączek jest skuteczniejszy. I ta ciągła presja, no nie jest w stanie sobie z nią w jakikolwiek sposób poradzić Kamiński. Bardzo zły, bardzo zły faktycznie trener tutaj był, <coughs> przepraszam, w narożniku upominany. Bardzo zły i chyba no, zniesmaczony wręcz tym, co <laughs> widzi w poczynaniach Kamińskiego, liczył na więcej. No ale brawo, brawo dla Kamińskiego za to, że wytrwał, bo to też jest istotne.
To prawda, jednak zostać tyle ciosów od chłopa, który waży ponad 90 kilo, to
Zgadza się. Aczkolwiek no trochę bym zarzutów do tych techniki, tych wyprowadzonych ciosów bym miał. Jeżeli chodzi o Frączka, znowu wypada szczęka Kamińskiemu, ale nie wiem, czy sędzia w ogóle opłaca się jeszcze mu tę szczękę wkładać, bo zaraz będziemy mieli koniec i koniec pojedynku jedynego bokserskiego na dzisiejszej gali pomiędzy Frączkiem a Kamińskim. Bez dwóch zdań możemy chyba powiedzieć, że walkę wygrywa zdecydowanie Frączek.
zdecydowanie tak, myślę, że tutaj nie będzie żadnych zaskoczeń.
Tak, poczekamy tylko na to, aż sędziowie dopełnią formalność.
Jednogłośną decyzją sędziów walkę zwyciężył Bartłomiej Frączek!
Euforia w nie narożniku, euforia w sektorze, tak to nazwę. A Bartłomieja Frączka, no spore chłopy w tym na tej trybunie. Myślę, że nie jeden tutaj mógłby wyskoczyć do tej klatki i coś tutaj pokazać.
Widzę, że też atmosfera też była gorąca.
Tak, tak, tak. Nie wiem, czy tam jeden z zawodników, jeden z panów nie zeskoczył nawet na salę. <laughs> Widzimy tutaj konkretna ekipa z Nowego Sącza przyjechała dopingować Frączka. Frączek wygrał walkę. Będzie radość, będzie chyba jakaś impreza. No, mają jeszcze panowie trochę czasu, więc zabawa przed nimi.